We need to push.
Let me help.
Tak się złożyło, że miałem niedawno ochotę zagrać sobie w coś wyglądającego względnie współcześnie. Ostatnimi czasy mało grałem w tego typu rzeczy, co nie oznacza, że nie lubię. Szukając odpowiedniego kandydata, odpaliłem sobie aplikację Epica, a na samym szczycie mojej biblioteki powitał mnie obiekt dzisiejszej recenzji, rozdawany swego czasu za darmo. Stwierdziłem, że sprawdzę. Znakomita decyzja. Protagonistkę Plague Tale Innocence, pochodzącą z rodziny szlacheckiej Amicię de Rune, poznajemy, gdy wraz ze swoim ojcem wybiera się na polowanie. Radosna wyprawa na mordowanie zwierząt okazuje się być jednak ciszą przed burzą, bo wieńczy ją zwiastun nadchodzącej plagi, a chwilę później posiadłość de Runów zostaje zaatakowana przez inkwizytorów, którzy z nieznanych przyczyn poszukują młodszego brata bohaterki, pięcioletniego Huga. Ten jest swojej siostrze niemal zupełnie obcy. Do tej pory trzymano go w odosobnieniu, z uwagi na jego stan zdrowia. Amicia tak na dobrą sprawę nawet nie wie, co dokładnie mu dolega. W świetle okrutnej rzeczywistości, w której ich rodzina i cała służba tracą życie, wszystko to musi zejść na dalszy plan, bo trzeba się jakoś wydostać z tarapatów. Ostatecznie rodzeństwu udaje się uciec, mając jedynie drobną wskazówkę, gdzie mogliby się udać po tym, jak całe ich dotychczasowe życie wywrócone zostało do góry nogami i nie mają niczego i nikogo poza sobą. Bardzo mi się podoba, jak została poprowadzona opowieść w Plague Tale'u. Nie brakuje w niej zarówno mocnych, przepełnionych akcją i zwrotami fabularnymi momentów, jak również chwil na wyciszenie, gdy całość mocno spowalnia. Przez całą przygodę obserwujemy, jak się rozwija stojąca za wszystkim intryga, bo intryga oczywiście być musi. I przyznam szczerze, że jest naprawdę niezła. Z niemałym zaangażowaniem czekałem na finał, by dowiedzieć się, jak to się wszystko zakończy. A najlepsze, że to wcale nie najmocniejszy element opowieści. Na to miano zasługuje budowanie relacji pomiędzy głównymi bohaterami. Rodzeństwo, które nie wie o sobie nawzajem niemal nic, w obliczu osobistej tragedii i nagłego niebezpieczeństwa musi nie tylko współpracować, ale przede wszystkim sobie zaufać. Piętnastoletnia Amicia dostaje na swoje barki duży ciężar do udźwignięcia. To ona musi się stać rodzicem dla małego Huga, pomimo tego, że sama wciąż jeszcze jest dzieckiem. A to wszystko w obliczu tych okropności, które dzieją się wokoło. Trudno jest sobie wyobrazić, jak człowiek zachowuje się w takich okolicznościach, lecz scenarzyści z Asobo Studio wyobrazili sobie to naprawdę dobrze. Jestem totalnie w stanie uwierzyć w prawdziwość tej bohaterki. Są chwile straszne, są wesołe, są łapiące za serce. Bez cienia wstydu przyznam, że były momenty, kiedy grałem w tę grę ze łzami w oczach. Doprawdy, wspaniała robota. Świetnym tłem dla tej opowieści jest czternastowieczna Francja, pustoszona przez nieznaną zarazę, której symbolem są przelewające się fale szczurów. Od samej strony czysto wizualnej prezentuje się to wszystko bardzo dobrze. Gra jest naprawdę ładna, zarówno szczegółowe modele postaci, jak i ponure, a nierzadko wręcz makabryczne otoczenie.
A to wszystko spowite morzem wspomnianych przed chwilą gryzoni. Robi to niemałe wrażenie, o ile nie zaczniemy się zbyt blisko przyglądać małym nosicielom plagi. Przy takiej ilości obiektów niemożliwym było nie pójście na olbrzymie kompromisy przy ich animacji. Lecz, mówiąc szczerze, rzucało mi się to w oczy jedynie na początku zabawy. Z czasem po prostu zacząłem ignorować ten szczegół i dawałem się porwać opowieści. Obrazy prezentowane przez tę grę trudno pomylić jest z czymkolwiek innym. Szybko, rzecz jasna, pojawiają się skojarzenia z dżumą Alberta Camusa, zwłaszcza jak zaczyna się obserwować różne próby przystosowania się ludzi do strasznych czasów, w których żyją. Pojawiają się tu zarówno izolacja, jak i bezpodstawna agresja czy chęć niesienia pomocy bliźnim w potrzebie. Plague Tale Innocence ma jednak na tyle dużo własnego charakteru, że trudno powiedzieć tu o niczym więcej niż inspiracji. Dużą rolę w całości opowieści odgrywają dzieci, nie tylko w postaci rodzeństwa de Rune. I z ulgą informuję, że twórcom udało się uniknąć stworzenia bandy irytujących bachorów. Wkręciłem się mocno w ich losy, co jest przede wszystkim zasługą znakomicie napisanych dialogów. Jasne, zdarza się, że chwilę po tym, jak małolaty zachowują się niezwykle dojrzale jak na swój wiek, zaczynają robić lub mówić rzeczy głupie. Ale widać, że jest to efekt jak najbardziej zamierzony przez autorów scenariusza. W końcu to przecież dzieciaki, a z młodym wiekiem nierozerwalnie wiąże się pewnego rodzaju naiwność i nieroztropne działanie.
How long have you been living like ruffians and beggars, you know?
Ponownie jednak, czuć tu tę prawdziwość, pomimo pełnego zjawisk paranormalnych tła, dzięki której fabułę Plague Tale'a śledzi się tak dobrze.
Family tradition. Our dad was a piece of rubbish. Tried to beat us one time to make skedaddle.
Dość jednak o niej. Przejdźmy do omawiania rozgrywki.
You're almost royalty.
Skradanki nigdy nie były moim gatunkiem i zwykle odbijałem się od gier tego typu dość szybko. Z Plague Tale'em było jednak zupełnie inaczej. Nie mam pojęcia, czy to kwestia zmiany upodobań jako gracza, wszak przez ostatnich kilka lat nawet nie próbowałem sięgać po takie produkcje, no bo po co, skoro mi się nie podobają? Czy może po prostu dzieło Francuzów z Asobo Studio jest tak dobre w tym, co robi, ale przyznam szczerze, że dzięki tej grze w końcu się polubiłem z kitraniem w krzakach i na pewno w najbliższym czasie spróbuję zagrać w coś jeszcze tego rodzaju. To, jak zaprojektowane zostały poszczególne etapy, zasługuje na najwyższe uznanie. Skradankowe łamigłówki często naprawdę wymagają dłuższego zastanowienia się, by znaleźć bezpieczną ścieżkę wśród oponentów, a przy tym twórcy nie przytłaczają gracza ich nagromadzeniem. Łażenie w ukryciu równoważone jest zagadkami środowiskowymi, przede wszystkim rozkminianiem, jak przejść przez napotykane morza szczurów. Ale i nie tylko. Jest tu też sporo bardziej klasycznej zabawy otoczeniem. W to wszystko wplątane są sekwencje czysto zręcznościowe, czy to zmuszające nas do walki, czy też ucieczki przed jakimś zagrożeniem. Na nudę nie ma ani chwili, bo nawet w wolniejszych momentach, kiedy nie mamy do roboty nic poza spokojną eksploracją, rolę utrzymywacza uwagi pełnią dialogi i pogłębianie historii, które, jak już wcześniej ustaliliśmy, są pierwszorzędne. Wyrazy uznania dla autorów, bo trudno jest mi znaleźć coś, czego mógłbym się mocniej przyczepić.
Co do wspomnianych wcześniej starć, Amicia nie jest całkowicie bezbronna. W starciach do dyspozycji oddano nam procę, z której jedno celne trafienie w głowę posyła do piachu naszych oponentów. Ale system walki jest tu jedynie kolejną z opcji podczas skradania się. Nawet jakbyśmy chcieli atakować wszystkich adwersarzy z pieśnią bojową na ustach, jest to niemal niemożliwe, bo gdy się tylko zbliżą na odpowiednią odległość, odpala się animacja, w której posyłają nas do piachu. Nie ma co się dziwić, w końcu to wielkie chłopy, a my prowadzimy parę drobnych dzieciaków. Możemy jednak robić uniki, ale często to za mało. Atakowanie jest w najlepszym wypadku jedynie ostatecznością w momencie, w którym ktoś nas wykryje. Choć zdecydowanie lepiej jest w takiej sytuacji po prostu wziąć nogi za pas. W trakcie całej gry jest raptem kilka momentów, kiedy ścieramy się z oponentami twarzą w twarz. I stanowi to miły przerywnik, choć nie jest to nic, na czym mogłaby się opierać cała gra. Na szczęście tak nie jest. Większość naszej zabawy to chowanie się po kątach, przemykanie w cieniu i nokautowanie z ukrycia. W trakcie przygody możemy wytwarzać różne rodzaje przedmiotów, pomocnych zarówno w walce, jak i otwierających szersze możliwości, jeśli chodzi o skradanie się. Te podstawowe, jak ogniste czy wodne pociski, stanowią w późniejszych etapach fundament naszych działań. Tu zapalimy pochodnie, żeby rozgonić szczury, tam zgasimy latarnię patrolującego okolice strażnika, by gryzonie przerobiły go na nawóz. To tylko niektóre z zastosowań. Twórcy często stawiają przed nami wyzwania, zmuszające nas do wykorzystywania ich w sposób nieszablonowy. Ze znalezionych gratów możemy też tworzyć przedmioty ułatwiające w znaczący sposób zabawę, pozwalające na wyeliminowanie po cichu strażnika lub zaoranie całego stada szczurów. To taki tryb łatwy, który możemy sobie od czasu do czasu odpalić. Jeśli gdzieś na serio utkniemy, jest to nie najgorsza opcja dla przejścia dalej. Korzystanie z tego rozwiązania ma jednak wysoką cenę. Ułatwiacze te wytwarza się z tych samych materiałów, którymi ulepszamy nasz ekwipunek. Surowców nie mamy pod dostatkiem, więc sprowadza się to do odpowiedzenia na pytanie, czy chcemy sobie pomóc w sposób doraźny, czy zamiast tego odłożyć na lepszą procę czy torbę, co przełoży się na bardziej długofalowe udogodnienia. Ja zdecydowanie skłoniłem się ku temu drugiemu i uważam, że nieźle na tym wyszedłem, bo na koniec zabawy miałem na podorędziu wysokiej jakości przedmioty, a przy tym pójście na skróty pozbawiłoby mnie masy przyjemności z rozgryzania skradankowych wyzwań. Będąc jednak całkowicie szczerym, ulepszenia nie wzmacniają w jakiś niewiarygodny sposób naszej bohaterki, choć dają przyjemne poczucie progresu. Oglądając fragmenty rozgrywki, można by dojść do wniosku, że ta gra jest jedną wielką, zakichaną misją eskortową. Jest to jednak mylne wrażenie. To znaczy owszem, Hugo towarzyszy nam niemal przez całą zabawę, ale zwykle idziemy trzymając go za rękę i naszą dwójką steruje się niczym jednym bohaterem. W razie potrzeby możemy poprosić Bąbelka, żeby przez chwilę poczekał albo przycisnął się przez jakąś szczelinę i odblokował nam przejście. W spokojnych, bezpiecznych momentach zaś często lata samopas i nie musimy się nim przejmować. Potencjalnie problematyczny mógłby się wydawać fakt, że nasz braciszek ma raptem pięć lat, więc co on tam potrafi?
Co najwyżej być kulą u nogi. Nie dajcie się jednak zwieść. Hugo to prawdziwy pięcioletni terminator, potrafiący przemierzać galopem długie dystanse bez zadyszki, skradający się za plecami wrogów i potrafiący pomóc swojej siostrze tam, gdzie Amicia sama by sobie nie poradziła. Najbardziej popisowym numerem pięcioletniej wersji mnie byłoby co najwyżej coś w rodzaju zalania się rosołkiem. Hugo jednak to zupełnie inny kaliber szkraba. Nie musimy się martwić, że będzie tylko marudził. A nawet jak zacznie, to wcale nie słucha się tego źle. Aktorstwo głosowe, którego mamy okazję posłuchać w tej grze, jest bez zarzutu. W angielskim dubbingu wszystkim towarzyszy delikatny francuski akcent. Taki wzbogacający postać, a nie będący męczarnią do słuchania. I wyszło to dobrze. Polska wersja sprowadza się jedynie do napisów. Rodzime tłumaczenie jest naprawdę solidne. Nie przypominam sobie żadnych błędów czy głupio przetłumaczonych zdań. Kilka ciepłych słów należy się również oprawie muzycznej. Oparte w dużej mierze na instrumentach smyczkowych kompozycje wspaniale wpasowują się w historię o średniowiecznej pladze. Dominują raczej spokojne brzmienia, choć nie brakuje tu również nieco bardziej agresywnych melodii, czy też niepokojących tonów, gdy wydarzenia na ekranie wymagają właśnie takiego tła. Dobrze to wszystko brzmi. Plague Tale Innocence okazał się być niezwykle udaną skradanką z wciągającą, chwytającą za serce historią, śliczną grafiką i niesamowitym klimatem opanowanej przez zarazę Francji. Te przelewające się fale szczurów są jednym z tych growych obrazów, które zostaną ze mną na długo. Jasne, otwarta walka nie jest zbyt dobrze zrealizowana, ale mówiąc szczerze, jest jej na tyle mało, że nawet nie zdążyłem zacząć się na to wkurzać. A w sumie może to i lepiej, bo przez to nie kusi, by przechodzić poziomy taktyką na Rambo, kosząc wszystkich po kolei. Produkcję tę ukończyłem z niemałą przyjemnością i z radością ogram w przyszłości wydaną w zeszłym roku kontynuację. Oby tylko mój laptop nie wyciągnął kopyt przy próbie jej uruchomienia.